Cześć, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Jest to tak jakby druga część filmu o odbiorze mojego auta. Jedziemy odebrać Opla Vauxhalla Mokkę w pełni elektryczną. Jestem bardzo podekscytowana. Wybrałam kolor biały, bez czerwonych dodatków. Auto te ma dokładnie rok i niecałe dziewięć miesięcy. Ma przejechane siedem i pół tysiąca mil.
Oh, I'm getting lost in the commotion and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. No, I'm not a city girl. No. Oh, I'm getting lost in the commotion and there's nowhere I can hide. 'Cause I'm not a city girl.
Jak byłam tutaj jakiś czas wcześniej w Motorpoincie, bo właśnie z Motorpointu mamy zamiar kupić to auto, to Wam dokładnie mówiłam, ile to auto kosztuje, także nie będę teraz się już powtarzać, po prostu tamten film zostawię Wam w opisie pod filmem. To był bardzo fajny vlog, tam też miałam jazdę testową Mokką, także zapraszam Was bardzo serdecznie i zaraz będziemy na miejscu. Dojeżdżamy na miejsce Motorpoint Birtley.
Może jeszcze zmienisz zdanie, może zobaczysz jakieś inne auto.
Nie, nie zobaczę. Już jestem pewna, że chcę Mokkę białą elektryczną. O. Stoi? Gdzie stoi?
Nie jest to.
Widzisz? Może w środku mają. Może w ogóle to nie ten dzień, nie ten tydzień, tylko o przyszłym tygodniu myśleli. <laughs> Nie widzę tu nigdzie samochodu, ale jest mi tak gorąco z tych emocji, że ja już kurtkę od razu zostawię w samochodzie. Ale jak tego Mitsubishi odbierałam, to w środku stał mój, mój Mitsubishi. Może w środku mają moje auto. Zobaczymy. Idziemy. O, ale wieje, o Boże. Uff, serce mi się z włosami robi. Dobra.
I'm letting you know this heart's on the edge. You make me be so.
Hi, we've got an appointment for twelve o'clock block with Lee.
No problem at all. Is it to collect a car or okay, no problem.
Yes.
If you just want to take a seat in the car, I'll go and grab him.
Thank you.
Okay, thank you very much.
Thanks.
Szybko popatrzę, czy nie ma innego samochodu. <laughs> Idę popatrzę gdzie. Może ci coś znajdą na biegu.
No i ci przygotowali, pomylili się.
Co?
Z czerwonymi do tego
A Citroena mi przygotowali. <laughs> Nie widzę nigdzie. Gdzie oni mają moje auto? No teraz to ja jestem serio ciekawa, gdzie jest mój samochód. Może gdzieś od tyłu mają po prostu. Pani powiedziała, żebyśmy sobie w kafejce usiedli na chwileczkę i poprosi tego pana, który, który wtedy z nami rozmawiał. Pan ma na imię Lee. Patrzyłam właśnie na mój samochód i, i tak docierało do mnie. To jest mój samochód, Jezu, idziemy zobaczyć. Normalnie, jak jest piękny. Zobaczcie, jeny. O matko, jak mi serce bije. O Boże. <laughs> Moje nowe auto. <gasps> Ja cię nie mogę. O jeny. <laughs> Ale jest cudowny. Wojtek już ogląda. Teraz trzeba szukać tych złych rzeczy, ale ja tu nic nie widzę. Oni dadzą nam go do jazdy testowej, to wtedy będziemy go dokładnie oglądać. Ja, no jest po prostu cudowny. <laughs> Hi.
How we doing?
You okay?
Yeah. You?
<laughs> Hi.
You doing your love video?
Yes. <laughs> Jeny, zobaczcie, dostałam kluczyki do mojego samochodu. No wszystko wydaje się być okej. Jeny, serce mi tak bije, że nawet sobie nie wyobrażacie.
Time goes by, yeah, you and I are running out, running out. Time goes by, I've changed my
Jak?
No, fajny.
by, I've changed my mind about you and I, you and I. So would you stay for a minute so I can be brave?
Ale ma ładnie w środku. Ma tak ładnie w środku i to, co się martwiliśmy, że tutaj może mieć porysowane, to nie widzimy na razie żadnego, żadnych zniszczeń, żadnych zadrapań. Jeszcze zobaczymy, jak wyjedziemy na światło dzienne. <laughs> Piękny. Naprawdę jest zadbany i naprawdę chyba się postarali. Przygotowali go, nie? Ja tu nawet brudu nigdzie, nawet w szczelinach nie widzę brudu.
Mhm.
Tak go wyczyścili. Dobra, jedną kropkę widzimy na masce. I wiecie co? Wojtek próbował to zetrzeć i nie da się tego zetrzeć. Nie wiemy, co to jest. Pan mówił, to tylko brud, ale to nie wygląda na brud. O, to jest w tym miejscu. I kompletnie nie wiadomo, co to jest. Wojtek chusteczką próbował zetrzeć, a to takie raczej widoczne. Hmm.
So I can be brave.
Let me catch my
Wydaje mi się, że tutaj, gdzie moje auto stoi, to są przygotowane auta dla klientów, czyli oni dzisiaj wydają trzy samochody. Trzy samochody ludzie odbierają. I akurat obok stoi Peugeot, o którym też myślałam kiedyś. Tu jest mój, a tu jest Peugeot, dużo większy. No i tu jeszcze jest T-Roc, czy jak Wojtek mi mówił. Także te trzy auta dzisiaj będą odebrane. Wiecie, że teraz, jak już wiecie, emocje opadły, ochłonęliśmy, zauważyliśmy kolejny żółty punkt, coś tutaj
No to było ewidentnie zarysowane.
do zrobienia jest z tym autem i tego na pewno na miejscu nie zrobią, także wydaje mi się, że nie odbierzemy dzisiaj auta, tak jak przeczuwałam.
Mhm.
Jedziemy na godzinę jedenastą z Wojtkiem do dentysty, a później do Motorpointu zobaczyć moje auto. Ja nie wiem dlaczego, ale dzisiaj od rana mam jakieś takie przeczucie, że ja nie odbiorę tego samochodu dzisiaj, że, że coś będzie nie tak. Jakieś takie mam przeczucie, nie wiem, także cieszę się, ale taką blokadę mam, żebym się aż za bardzo nie cieszyła. Także jestem na to przygotowana i tak, bo w poprzednim filmie, jak go obejrzycie, tam mówiłam, że mam jakieś przeczucie i nawet nie chciałam się aż tak cieszyć, żeby nie być rozczarowana, ale miałam jakieś przeczucie, że, że nie odbierzemy dzisiaj tego auta.
Gdzie za lekko zrobione i zeszpachlowane za ten.
Zobaczcie, tutaj. Tutaj. I to jest z tyłu. Jak my tego przed chwilą nie widzieliśmy? Przecież całe auto <laughs> oglądaliśmy. Także tu jest taki punkcik, na masce jest taki punkcik, zaraz Wojtek kolejny wypatrzy.
I tu.
Kolejny?
Mhm.
Pokaż. Dobra, siedzimy tutaj przy biurku. Pokazaliśmy pani te wszystkie, te trzy punkty, które nam się nie podobają. Pani powiedziała, nie ma problemu, że oni to zrobią. Powiedzieliśmy, że nie chcemy odbierać auta, zanim to nie będzie zrobione. Ale pani już tutaj nas zarejestrowała na jazdę testową i mnie, i Wojtka. Powiedziała, że mamy sobie pojechać. Tylko powiedziała, że najpierw pójdzie do workshopu, do, do warsztatu ich i żeby przed naszą jazdą próbną to zrobili nam. Ale przecież oni tego nie zrobią, Wojtek mówi. To, to nie jest, to jest coś z lakierem. Nie wiem, co będzie dalej. Tam, tarara, jedziemy na jazdę testową. O Boże, wieje. Pani się tłumaczyła tym, że nie widzieli tych przebarwień. W ogóle powiedziała, że to jest ptasia kupka. <laughs> Że nie widzieli tych przebarwień, bo tam w warsztacie mają ciemne światło. Przepraszała. I oni będą chcieli całe części polakierować, więc będzie to już lakierowane. Powiedziała, że zajmie im to kilka dni, albo mogą auto odebrać dzisiaj i wrócić, albo po prostu oni to zrobią i wtedy przyjadę odebrać. Wolę drugą opcję, najpierw niech zrobią, wtedy ja odbiorę auto. Siedzimy już, uuu, siedzimy już w środku, jedziemy na jazdę testową, dali nam dwadzieścia minut. No to ruszamy.
No to jedziemy.
<laughs>
<laughs>
No widzicie, tutaj wszystko ładnie wygląda. Nie ma zniszczeń.
Oj, grzane siedzenia, jest gorąco.
No bardzo ładnie. Podobało mi się, jak brałam w Oplu, w Aktualu auto testowe, to pani mi dała papiery, wiecie, do przeczytania, do podpisania. A tutaj pani wypełniła wszystko na komputerze, spytała się, czy mam czytnik Q R kodów w telefonie. No iPhone ma od razu, jak się kamerę włączy. Zeskanowałam Q R kod i cała mi się umowa na telefonie wyświetliła i tylko podpisałam i przyszło mi to automatycznie na maila. No i jak wrażenie?
No na razie tu nie można pojechać szybciej. <laughs> Ale nie, no dobrze chyba wszystko.
Fajnie. Pierwszy raz siedzę za kierownicą mojego samochodu. Ile tu jest? Trzydziestka? Żebym nie przekroczyła.
Chyba tak, ale tu nie było żadnego radaru.
<gasps> Ale fajnie i w końcu mogę w aucie sobie zimny łokieć robić. Bo w moim nie, no ale w sensie, że sięgam, bo w moim nie sięgałam i nigdy nie mogłam sobie tak jechać.
No, jak sobie szybkę otworzysz, to będziesz miała zimny.
Deszcz zaczyna padać. Hmm.
A ty marzysz o zimnym łokciu się lansować?
<laughs> Nie, tylko zawsze tak daleko miałam wszędzie, a tutaj tak o, głowę oprzeć. Fajnie, bardzo wygodnie mi się tym autem jedzie.
Yeah, yeah. Pushing the past again, no. You know my little triggers keep on triggering them all.
Jestem zachwycona, jak gładko się tym autem jeździ. Tak lekko, tak przyjemnie, tak, tak smooth prawdziwie. Wojtek to co innego testuje. <laughs> Te swoje sportowe, sportowy program. O, <laughs> co chwilę mnie wbija w siedzenie. Wojtek dodaje gazu i przestaje. Wszystko. A kierownica tak grzeje, ale odjazd, po prostu czad. Wojtek już tutaj schowek cały e, przejrzał, <laughs> czy wszystko działa. W ogóle to wiecie co? Dla mnie jest to coś niesamowite, że kupuje się auto używane z salonu i oni tak je dopieszczą, jakbyśmy co najmniej nowe auto odbierali, nie? Tak będzie wyglądać.
Mhm.
No przecież wiemy, że kupujemy używane i że to auto coś może mieć. A tak Motorpoint chce, żeby klient był zadowolony, że wszystko zrobi. Wszystko. No, odjazd. Tylko tutaj przestroga, jeżeli kupujecie auto albo byście kupowali kiedyś z Motorpointu, nie odbierajcie, dopóki właśnie nie będzie wszystko zrobione, bo już, już też słyszeliśmy takie opinie, że ludzie, wiecie, tak, tak cieszą się na to nowe auto, odbierają, dobra, przyjedziemy innego dnia to zrobić yy, i potem, a to nie mamy tutaj teraz miejsca, przyjedźcie za tydzień, a to coś tam, albo to ludziom się nie chce już wracać, a wiecie, Lepiej od razu to mieć zrobione. Wiecie co? Miałam telefon ze szkoły. Akurat teraz, jak jedziemy autem. Tak się przestraszyłam. E, okazało się, że Max, oni teraz mają porę lunchu. Oni są na dworzu i drzazga mu weszła w rączkę gdzieś. Już nawet nie pytałam, <coughs> w które miejsce. I po prostu boją się, żeby infekcja nie dotarła, nie, nie doszła jeny. Teraz nie mogę mówić. Więc ym, chyba zaraz wracamy i jedziemy do szkoły wyciągać mu tą drzazgę. Nie mogę, jaka, jaka wichura jest, po prostu tak wieje.
Auto na auto.
Jedziemy teraz szybko do szkoły. E, pani wszystko sobie zapisała, e, do czego uwagi mieliśmy, więc nie zawsze zadziałał kluczyk, bo jak się wchodzi i zbliża się do auta, powinno się auto samo otworzyć, nie zawsze to działało, więc to będą sprawdzać. E, sprawdzą też czujnik z przodu, prawdopodobnie jest to coś z ustawieniami, ale upewni się, bo nie dawał dźwięku, jak z przodu chodziłam przed, e, przed autem, tylni działał, tylko przedni nie. No i jeszcze, tam nie wiem, na początku jak weszliśmy, jak zobaczyłam moje auto pierwszy raz i oglądałam dookoła, tam chyba nawet dotknęłam tej klapki od tego do ładowania. Ona tak trochę odstaje i też poprosiłam, żeby na to zwrócili uwagę. Powiedziała pani, że kilka dni potrwa malowanie tych części, że to zależy, jak szybko będą schły, ale że kilka dosłownie dni i, i auto będzie gotowe i wtedy skontaktują się ze mną, będę mogła przyjechać. I no po prostu cały czas się zachwycam, że kupując auto tutaj u nich, ma się wrażenie, jakbyście nówkę sztukę z salonu, wiecie, dopiero wyprodukowane auto odbierali. Po prostu tak dopieszczone to auto będzie. No szok, tam
No, malowane będą już elementy, ale
no malowane będą elementy, ale w sensie, że to nie jest, że przychodzisz, oglądasz, kupujesz to, co widzisz. Oni tak długo będą, nie wiem, robić to, co klient zauważy, aż klient będzie w stu procentach zadowolony. To jest, to jest coś niesamowitego. To wiecie, no używane auto było, nie było, nie? Więc każde używane auto, co prawda to tylko rok tam i osiem miesięcy, ale no ale było używane i, i zawsze jakieś auto coś ma, a, a tu oni nie, oni wszystko robią, żeby było wszystko, wiecie, w stu procentach. Tak, wiecie, sobie myślimy dalej z Wojtkiem, bo tutaj um, niektórzy... Ktoś nam zadał pytanie, czy nie patrzyliśmy w innym salonie, który sprzedaje używane samochody. Tutaj, nie wiem, pierwszy na myśl przychodzi mi taki Arnold Clark na przykład. Kiedyś jeździliśmy tam, oglądaliśmy auta, nie to, że były droższe, a Motorpoint gwarantuje, że dadzą najniższą cenę. Nawet jeżeli gdzieś znajdziecie niższą cenę, pokażecie im, oni obniżą cenę. To po pierwsze, ale nigdzie te auta nie były takie dopieszczone. W Arnold Clark te auta porysowane, brudne tutaj, świecą się. No wiem, że to przygotowane, ale starają się.
no, wyglądały z daleka tam też ładnie, ale jak się przejrzało,
No, jak się podejdzie. No i wątpię, że w takim Arnold Clarku, Arnoldzie Clarku, jeżeli byśmy wrócili, że nam coś się nie porze, tam żółte coś na masce, że nam by to zrobili. Tam właśnie nie, tam takie, jakie widzisz auto, tam kupujesz. To tylko tu w Motorpoincie tak się starają, nie? No. To idealne dla, dla mnie.
ciebie.
Ciekawe, co tam zastaniemy w Maxa rączce. Ale pani mówiła, że na spokojnie, czyli to nie może być duże, ale jejka, ym, takie czasy mamy, że szkoła nie, nie może tego tknąć, nie? Nie może tego wyjąć. Kiedyś to wiecie, pani by podeszła, bu, wyjęłaby koniec, a, a teraz nie. Rodzic musi przyjść. No ale mówiła, że to nie jest nic, że, że okej będzie. No chyba, że przyjedziemy, a tam pół drzewa w dół. <laughs> Nie, tfu, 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 jany.
Our timeline's getting worn out when we're going back and forth. You know we're only
Już po akcji Max wrócił do klasy, siedzie... Dobra, czekajcie, wejdę do auta, bo jesteśmy przy aucie. Przyjechaliśmy do szkoły, pani z biura poszła do klasy i wróciły dwie panie z Maxem, nauczycielka i pani z biura. To bo to chyba nauczycielka musi przekazać dziecko, nie? Tak jest, nie może pani z biura, nie wiem. W każdym bądź razie tutaj, w tym miejscu na dłoni miał jeden ślad po jednej drzazdze i w drugim wbite było tak dosyć mocno, czarne to było, ja zrobiłam szybko zdjęcie, żeby mieć <laughs> dla was.
Mhm.
Jezu, aż się zaplułam, żeby mieć dla was. No i okazało się, że szkoła nie ma ani pęcety, ani nic nie mogła pani znaleźć, chodziła, szukała. Dała nam chusteczkę taką mokrą, wiecie, z płynem dezynfekującym, nasączoną i dała nam agrafkę. I tą agrafkę wysterylizowaliśmy, przetarłam rękę Maxowi, no i Wojtek tam dziubał, dziubał, ja zagadywałam Maxa, żeby czym innym się interesował. To było dosyć duże i dosyć głęboko, ale dosyć szybko ci to poszło, nie? Wyciągnąłeś to.
Nie było głęboko.
I to tak wyglądało może tylko. I to nie była drzazga, tylko to wyglądało jak kolec od róży. Pytamy się Maxa, co się stało, a on mówi, biegał po trawie i się przewrócił na trawie. Albo jakaś roślinka tam była, albo coś, nie? Ale to tak jak, jak kolec od róży, taki cienki mm, wyglądało. Nie wiem, no w każdym bądź razie jest teraz godzina czternasta i tak się zastanawialiśmy, czy dadzą nam Maxa już do domu, żeby w domu to zrobić, czy na miejscu, ale nie, nie. Max zostaje w szkole i tak myślimy, czy nie chce dać szkoła, że ma do końca szkoły siedzieć i koniec, mm, czy myślą o rodzicach, że rodzice, wiecie, do pracy muszą wrócić, nie? Ale no nie mogę, że sami nie tknęli tej drzazgi, bali się. Weź zajedź do Herona na chwilę. O, do Herona musimy jechać. Jajka muszę kupić, tam coś jeszcze. Mm. No w każdym razie <clears throat> godzina i trzeba wracać do szkoły po Maxa, ale całe szczęście, że nic takiego się nie stało, że to, wiecie... Najpierw myślałam, że to coś ogromnego, skoro dzwoniła szkoła, potem myślałam, nie, na pewno nie, skoro tak mówiła, że okej, że mamy na spokojnie przyjechać, ale im bliżej szkoły byliśmy, tym bardziej stres mnie dopadał już potem.
We're only weak and lonely, and I think we both know it.
Zobaczcie, akurat koło nas czarna Mokka stoi. No nie wiem, no tak mi się te czerwone dodatki nie podobają. Dobrze, że będę miała bez i ona ma inne felgi, nie? Niż moja. Te moje mi się bardziej podobają.
Tak, w ogóle jest <clears throat> no nieładna, <laughs> jeśli o mnie chodzi. No każdy ma inny gust.
No, nam, nam biała się podoba. O, jakie mają koszyki fajne.
Parę rzeczy już mamy tutaj zapakowanych. Zobaczcie, jakie slashe tutaj mają. Trzy za jednego funta. Mojito i Hooks Beach. <laughs> Mocktail. No dobrze, wróciliśmy do domu. E, tutaj mam zakupy. Rozpoczynamy food haul. Jest godzina czternasta dwadzieścia sześć. Tak mówię, bo sama sprawdzam co chwilę, która jest godzina, żeby po Maxa do szkoły jechać. Za wszystko zapłaciliśmy trzydzieści pięć osiemdziesiąt sześć i mamy tak, dwa razy żwirek dla naszej Lili. No zobaczcie, Pink Grapefruit Tonic Water, woda tonik o smaku, o aromacie pewnie różowego grapefruita. Zaciekawiło mnie i to było tylko za sześćdziesiąt dziewięć pensów. Ciasteczka ziemniaczane, kiedyś je kupiliśmy, były bardzo py-, dobre. Y, my je robiliśmy z oliwą, z czosnkiem, z airfryera po dwadzieścia siedem pensów przecenione. Gigantyczne krampetsy za sześćdziesiąt pensów. One są naprawdę wielkie jak moja dłoń, tam są trzy sztuki w środku. Y, bułki do hot dogów, dwa razy jajka, najlepsze na świecie. Uwielbiamy jajka z Herona, dwa razy sok pomarańczowy Tropicana. One były chyba po sześćdziesiąt dziewięć pensów. To chyba taka cena tam była na półce. A tutaj większe, pomarańcza i mango po jednym funcie tylko. Oni ostatnio zawsze mają soki w promocji, także zajrzyjcie sobie do Herona, jak macie u siebie. Trzy razy frankfurterki wzięliśmy, one też są u nich po sześćdziesiąt dziewięć pensów tylko. Mamy tutaj kiełbaski dla naszej Lili i tak, dwa razy salami. Nam te salami bardzo smakuje, nie lubimy salami z Aldika, z Lidla, z Tesco, nie wiem. Te z Herona nam tak smakuje, takie tłuste, no takie fajne, naprawdę nie jest takie suche, no jest pyszne.
To jest takie tłuste, takie.
Bardzo nam smakuje.
Takie sztuczne, takie różowe.
<laughs> Takie złe, niezdrowe. E, wzięłam waciki, mieli tylko te duże, no ale wypróbuję sobie. E, wzięłam trzy razy tonik i to jest, e, gorzka cytryna. Ale wiecie co, trzy za jednego funta były. Co my tu, czekajcie, tu jeszcze nie skończyłam. Cztery sneakersy po trzydzieści dziewięć pensów był sneakers. Wojtek sobie wziął słodkość, nie wierzę. Dajmy i one są smakowe czy same?
No lubię dajmy.
No wiem, że lubisz dajmy, ale że sobie w sklepie kupiłeś. No chyba to są normalne, tradycyjne dajmy i to są jajeczka. Zobacz, to chyba za funta było?
To pięćdziesiąt pensów, dlatego kupiłem.
O, to mogliśmy jeszcze jedno wziąć. Myślałam, że po funcie.
No wtedy już byś funta wydała, wtedy nie tak tanio.
<laughs> E, tutaj jogurt z proteinami jagodowy za trzydzieści cztery pensy. No i wzięłam, wiecie co, te slashe z Moniką będziemy sobie jeść, jak kiedyś będzie u nas. Zamrożę. E, dwa smaki. No i wzięłam też lasagne. dwa dwadzieścia cztery. Nie wiem, czy ją zjemy, czy zamrożę i niech sobie jest, wiecie, jak w razie czego kiedyś by było potrzeba. No i całe opakowanie chusteczek mokrych i to wszystko. Dobra, my niedługo będziemy się zbierać po Maxa, może jeszcze kawkę sobie zrobię. I wiecie co, jedziemy po szkole.
Odwiedzić naszych znajomych, Agnieszkę i Daniela, dawno ich nie było we vlogu. Wypijemy sobie taką popołudniową wspólną kawkę. Może Wam nagram jakieś tam, wiecie, urywki na koniec, jak tam będziemy u nich, ale z Wami będę się już żegnać. Jeżeli jeszcze nie, nie oglądaliście poprzedniego vloga, w którym też opowiadaliśmy o aucie elektrycznym i odpowiadaliśmy na kilka Waszych pytań właśnie związanych z tą tematyką, to sobie zajrzyjcie, link zostawię Wam w opisie pod filmem. Całuję mocno, dziękuję, że byliście i co? Czekamy na odbiór auta i będę <laughs> nagrywała kolejnego vloga. Jestem ciekawa, ile im to zajmie. Pa!
We face it, keep on paper chasing all these made up reasons. You're the only one for me. My heart is wasted, keep on paper chasing, acting pretty small when we are growing out of love. Eh, uh, It never was like this before. Uh, We've been wearing out our loving like a pair of favorite jeans. Was getting harder to ignore. Yeah. Kept on stitching up the patches.
Właśnie zaczynam robić smoothie. Wrzuciłam tutaj do pojemnika banany, jabłka i borówkę. Dodamy mleka Alpro i miodu. I Max sobie wypije, bo to było jego życzenie.
Tylko z tego będę chciał zrobić.
No już wszystko dodałam. Tutaj miód pływa, zamykam i miksuję.
They don't care. Oh, I'm getting lost in the commotion, and the sound is way too loud. 'Cause I'm not the city girl I thought I was. This town is bigger than the ocean, yet too small to fit the crowd. 'Cause I'm not the